Zgładzono wolność w katyńskim lesie. Zdradzieckim strzałem w czaszkę pokwitowano wrzesień. W podartym jenieckim płaszczu martwą do dołu zepchnięto i przysypano ziemią skroń krwią na wskroś przesiąkniętą, by zmartwychwstać nie mogła, ni dać znaku o sobie, i na zawsze została w leśnym katyńskim grobie pod śmiertelnym całunem zwiędłych katyńskich liści, by nikt się nie doszukał, by nikt się nie domyślił tej braterskiej mogiły, tych prochów i tych kości, świadectwa największej hańby i największej podłości. Tej nocy wolność zgładzono w katyńskim lesie. Tej nocy prawdę zgładzono w katyńskim lesie, bo nawet wiatr, co był świadkiem, po świecie jej nie rozniesie, bo tylko drzewa nad grobem stojące jakby gromnice mogłyby liści szelestem wyjawić tę tajemnicę. Bo tylko księżyc niemowa, płynąc nad bratnią mogiłą, mógłby wyjawić poświatom, jak to naprawdę było. Bo tylko ziemia milcząca, kryjąca jenieckie ciała, wyznać okrutną prawdę mogłaby, gdyby umiała. Tej nocy prawdę zgładzono w katyńskim lesie. Tej nocy sprawiedliwość zgładzono w katyńskim lesie, bo któraż to już wiosna, która zima i jesień minęły od tego czasu, od owych chwil straszliwych, a sprawiedliwość milczy. Nie ma jej widać wśród żywych. Widać we wspólnym grobie legła przyszyta kulami, jak tamci, z kneblem na ustach, zawiązanymi rękami. Bo jeśli jej nie zabrała, nie skryła katyńska gleba, gdy żywa, czemu nie woła, nie krzyczy o pomstę do nieba? Czemu, jeżeli istnieje, nie wstrząśnie sumieniem świata? Czemu nie tropi, nie ściga, nie sądzi, nie karze kata?
Zgładzono sprawiedliwość, prawdę i wolność zgładzono podstępnie w katyńskim lesie, pod czarnej nocy osłoną. Dziś jeno ptaki smutku w lesie śpiewają żałośnie, jak gdyby pamiętały o tej katyńskiej wiośnie, jakby wypatrywały spod leśnego poszycia śladów jenieckiej śmierci, oznak byłego życia. Czy spod dębowych liści albo sosnowych igiełek nie błyśnie szlif oficerski lub zardzewiały orzełek, strzęp zielonego munduru, kartka z notesu wydarta albo baretka spłowiała, pleśnią katyńską przeżarta. I tylko pamięć została po tej katyńskiej nocy. Pamięć nie dała się zgładzić, nie chciała ulec przemocy i woła o sprawiedliwość. I prawdę po świecie niesie, prawdę o jeńców tysiącach zgładzonych w katyńskim lesie. I woła o sprawiedliwość i prawdę po świecie niesie, prawdę o jeńców tysiącach zgładzonych w katyńskim lesie. I przesłanie napisane podczas czarnych godzin czerwonej przemocy. O Polsko, gdy syny twoje tak zbrodniarz zabił, zbezcześcił, gdy na tę wieść skamieniałaś w posąg zmieniona boleści, o co nam modlić się trzeba dziś w czarnej nocy żałobie, gdy nawet świeczki zapalić nie możesz tam na ich grobie. O Boże, zjednana modlitwą, moc niechaj sprawi to Boża, aby z tej krwi ich męczeńskiej wolności wstała nam zorza. By wolność nam z martwych wstała z tej krwi ich męczeńskiej rzeki. O to Cię, Boże, prosimy, błagamy Twej świętej opieki. O to Cię, Boże, prosimy, błagamy Twej świętej opieki.